Na początek pokażę wam mój nowy nabytek. Jest to prezent, który miałam dostać na święta, ale dostałam go dopiero teraz. Uwaga, przygotujcie się. Dostałam Artura Morgana, kocyk. Mega fajny i dzisiaj Artur Morgan będzie ze mną siedział na moich kolanach. Jakkolwiek by to nie brzmiało. A więc tak, witajcie w kolejnym odcinku z Path of Titans. I dzisiaj sobie zaczniemy parazaurolofem. Dobrze, więc naszym pierwszym zadaniem jest zebranie sukulentów. Tu jakiś mamy, o, tu mamy w razie co żarcie, także na spokojnie możemy tutaj zostać. Zobaczmy tylko, gdzie jesteśmy dokładnie. Jesteśmy, okej, jesteśmy tutaj. To jest ogólnie niebezpieczne miejsce dosyć, no ale dobra, zostaniemy tu, w razie co może ktoś nas oszczędzi. Na razie zostajemy tu, w razie co tutaj chyba gdzieś było jeziorko z wodą, także sobie poradzimy. Oj, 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 mamy problem. Problemos. Bo tam, oj, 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 ten konkawenator chyba i tam jakiś giga. No jest niedobrze. Wiecie co, ja się skitram. Damy sobie ten atak ogonem, bo stać nas na to. Witaj. O, chyba ten. O, a może jednak nie. Miłość. Miłość. Oj, chyba, nie wiem, czy to on mi okazuje miłość, czy nie. Chyba nie. Dobra, ja uciekam. Tyle mnie widzieli. Mnie tu nie ma. Dajmy sobie ten atak. Dobra, mamy atak ogonem. Teraz idę zbierać orzechy tygrysie. Dobra, mamy już 80% tego terenu zrobionego, jeśli chodzi o zadania. Niestety nie mamy więcej zadań, także myślę, ojejku, jak przybliżone. Pójdziemy sobie raczej w tą stronę prędzej, bo tutaj jak wiecie jest niebezpiecznie. Tam się raczej nie będziemy chcieli zapuszczać. Idziemy teraz w tą stronę do tego jeziorka. Czyli o tędy, tą dróżką. Jeju, patrzcie, jak dziwnie biega ten parazaurolof. Dobra, zanim tam pójdziemy, to sobie jeszcze zjedzmy. Tutaj co możemy, w razie co tutaj mamy żarcie. Jeśli tam nie będzie, to się tutaj wrócimy, bo będziemy mieli blisko. Jesteśmy przy tym jeziorku. Miejmy nadzieję, że nic tu nie ma, ale w razie co woda jest dość przezroczysta, więc będziemy widzieć, jak coś będzie nas atakować. Teraz tylko przydałoby się znaleźć szyszki. Kurde, mam wrażenie, że coś tu jest. Przez chwilę wydawało mi się, że coś lata, ale ja nie wiem, ja jestem <laughs> trochę zeskizowana, powiem wam. Na pewno coś wcześniej słyszałam, tylko wiecie, ja nie wiem co, tak? No wiecie, na razie skoro jesteśmy tacy mali, to wszystko nam zagraża, dlatego jestem trochę w strachu, ale no, przeżyjemy, dam radę, to są jakieś grzyby. Wiecie co? Zrobimy chyba sobie takie kółeczko i teraz przejdziemy tutaj. Nie mogę znaleźć tych kwiatów, jak je znajdę, to się tutaj zostanę i je zbiorę. Ale na razie nie mogę ich znaleźć, więc opuścimy to miejsce, tylko się jeszcze napijemy. Mam nadzieję, że Niczego tu nie ma, ale raczej jakby było, to bym już chyba zauważyła. Dobra, napici, uciekamy. I idziemy w tym kierunku. Może zajdziemy na te zielone tereny, chociaż nie wiem, zobaczymy, bo tam coś też może być. Tak naprawdę wszędzie coś może być, więc nie ma też na to aż tak patrzeć. Jak mam nadzieję, że każdy zrozumiał, o co mi chodzi. Nie ma sensu po prostu na to aż tak patrzeć, czy ktoś będzie, czy nie będzie, gdzie będzie bezpiecznie, gdzie nie. Oho. O kurwa. O kurwa. Uciekamy stąd. Speedrun na dół. Dobra. Opsa. Spokojnie schodzimy na dół. I git, jesteśmy bezpieczni. Prawda? Prawda. Witam. Jakie obrzydliwe. Idź mi stąd. To brzmiało jak roślinożerny, wydaje mi się. Raczej mięsożerny tak nie brzmi. O, to byłeś ty? Oj. Możliwe, że to było on. Już myślałam, że znalazłam kumpla. Dobra, dotarliśmy. No, to na pewno będzie mega fajnie. Zjedzmy sobie jagódki. Okej, musimy przepłynąć przez... O! Co to było? Musimy... Halo. Musimy przepłynąć na drugą stronę, dostarczyć tego kwiatka. Oby niczego tutaj nie było. Zobaczmy, może jest jakieś bezpieczne przejście, ale wątpię szczerze. Przejrzyjmy się. Nie ma tu, ewentualnie no daleko trochę, nie chce mi się tam iść. Dobra, no najwyżej umrzemy głupio po prostu. Jakoś trzeba, tak? Okej, chyba jest czysto. Powiem wam, że o dziwo nikogo tutaj nie ma. Już wiecie, chodzę tutaj jakiś czas i naprawdę nikogo nie widziałam, także bardzo dobrze. Możemy tutaj zostać trochę na dłużej. Wiadomo, do końca tych zadań, a później pójdziemy w miejsce, gdzie nam właśnie zadanie każe, czyli tutaj. Jeszcze chwila i będziemy mieli kolejny poziom. O, idealnie! Osiągnięto nowy etap wzrostu. No i elegancko sobie zobaczmy. Już mamy połowę. Dobra, szybko idzie, para szybko rośnie dosyć. Zobaczmy, czy tutaj coś mamy. Okej, coś tam podblokowywaliśmy. Wiecie co, ja się skitram, usiądę, staminę odładujemy i zaraz pójdę dalej robić zadanka. Sobie klapnijmy na chwilę. Klapnij. I zobaczmy, co my tu mamy. Dobra, my sobie dajemy tą umiejętność na razie. Zaraz w ogóle... O, co to jest? Kończyna tylna. Aha, okej. Zaraz dołączy do nas... Atak głową.
Zmysł, głowa. A zobaczmy tutaj, szybki atak głową, pody. Mogę to? Stać mnie na to? Weźmy sobie to może, co? Głos sobie weźmiemy tutaj. Zaraz do nas ogólnie dołączy widz, osoba z Discorda, dokładniej wspierający. Jeśli też chcecie mieć możliwość wystąpienia w odcinku, zachęcam do zajrzenia do opcji wspierania oraz do dołączenia do naszego Discorda, do którego link jest w opisie. Także sobie tu na niego poczekamy, ja będę robić dalej zadanka. O, patrzcie, ja cały czas nie mogę tego w ogóle robić. Cały czas jestem za mała. Okej. To ciekawe, myślałam, że już będę mogła. W takim razie wracamy do zbierania grzybów i kwiatów. Obyśmy tylko teraz tutaj nie zdechli. Żeby nagle nic tu nie przyszło, ale mam nadzieję, że nie. Dobra, przepływamy na drugą stronę, bo zaraz i tak będziemy musieli się dostać do Waystone'a, czyli do takiego kamienia, który po prostu przeteleportuje. Może teleportować i będę mogła zaprosić po prostu tutaj do siebie tego widza. Napijmy się, skoro wiemy, że nic tu nie ma. I tam chyba jest właśnie ten Waystone i tam będziemy w tej okolicy na razie się szwendać, póki nasz kolega nie da znać, żeby go tepnąć. Okej, zrobiłam tutaj wszystkie zadania, dlatego idę teraz na górę do tego Waystone'a, gdzieś tam się skitramy i będziemy czekać na niego. Jeszcze zanim tam pójdę, fajnie byłoby coś zjeść. O, właśnie, tego szukałam. Więc sobie zjedzmy i pójdziemy tam na górę. Dobra, trochę tu poczekałam i chwilę jeszcze chyba poczekam jednak, dlatego pójdziemy sobie tam, jak zdążymy. Gorzej jak się nie uda, to wtedy tam chwilę pochodzimy i wrócimy. Blisko mamy, więc raczej luźno. Tędy nie zejdziemy, musimy zejść tą samą drogą, którą weszliśmy. A ty! Nie rozmawiajmy o tym. I zdążyliśmy przed czasem. Zostały nam chyba jakieś 2 minuty. No i teraz tak, musimy zebrać heliotropy. Zastanawiam się, co to w ogóle jest. Zaraz się pewnie dowiemy. Obstawiam, że jakieś grzyby. Zaraz się okaże. Zobaczmy, czy coś odblokowaliśmy nowego. Na razie z tego, co widzę, to nie. Heliotropy jeszcze ewentualnie mogą to być jakieś takie kamienie czerwone. Możliwe, że tu są. Zaraz zobaczymy. Tutaj mamy naprawdę duży teren. Tęczowe wzgórza. Coś tu jest. Słyszę. Jakby coś kopało? Może być AI, ale też może nie być. No nie widzę nic. Może po prostu schizo. Na mojej bani. O, tutaj są jakieś jaskinie, więc tu pewnie na te heliotropy. O, są. I zobaczymy, czy to jest to. Tak, to jest to i to się nazywają krwawe kamienie. Coś tu lata. Albo kopie? Nie wiem, coś tu cały czas albo lata, albo kopie. Chyba kopie. I chyba nawet coś zbiera, więc coś tu jest. Miejmy nadzieję, że to coś małego.
Czekajcie! To żółw! Myślałam, że to ankylozaur, to żółw jakiś. Jezu, jaki wielki. Ale gówno. Dobra, Mikołaj już do nas dołączył. Idę go właśnie tepnąć. O, patrzcie! Dinozaur. Ale jajeczka. Ale my na razie mamy go w nosie. Kurde, ale w ogóle bydle. Dobra, jestem chwilowo, miałam problem z internetem i mnie wywaliło, ale idealnie się składa, bo akurat był restart serwera. I teraz zapraszamy Mikołaja do... Oj, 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 tutaj do nas. Użyj. Dobra, i czekamy na niego. I teraz trzeba pomyśleć, dokąd idziemy. Może, skoro będzie nas dwójka, nie wiem na ile on jest wyrośnięty, zaraz zobaczymy. Może byśmy poszli gdzieś w te tereny albo tutaj na początek i tak, o, no dobra. Zaraz się dogadamy. O, jaki malec. Dobra, w takim razie plan jest następujący. Na razie tutaj porobimy trochę zadań, żeby on podrósł, a później pójdziemy w stronę Zielonych Wzgórz. Ja sobie idę trochę zjeść. Dobra, ale nie jest aż taki mały. Jeju, zaczęło go bić. Czemu to tyle zadaje? Czemu to zadaje? Co jest? To jest AI, żebyście mnie zrozumieli. To jest AI. Dobra, żebyście mnie dobrze zrozumieli. To było AI. To było AI, które właśnie nas prawie zabiło. No nie wiem, ludzie to są porąbani. Możemy zbudować gniazdo i... W ogóle niechcący odpaliłam nagrywanie w grze, nie wiem jak to wyłączyć, ale pomińmy to. Jestem teraz już subdorosłym. I tutaj mamy jakieś nowe ataki. Ale weźmy może to, szczerze nie wiem za bardzo co brać, co jest jakieś mega mocne. No i sobie możemy to wziąć. Dobra, wstaję, lecimy robić zadania. Kolejny! Ale jajca! Dobra, chyba do nas dołączy. Dobra, dołączył do naszej grupy. Że napijmy się razem, jak rodzina. Oho! Jest jakiś mięsożerca.
On ma w nas wysrane, my se tu krzyczymy, on ma wysrane. Patrzy, co za debile. No, psik, psik. Dołączył do nas kolejny parazaurolof. Tylko nie ma go tu teraz, nie wiem gdzie jest, więc tak to wygląda. Krzyczą na niego, ten se tam siedzi. Dobrze, ja szukam jeszcze solonej skałki i może sobie już stąd ruszymy dalej. Tylko już wszystkie chyba solone skałki są wybrane. Dobra, idziemy na Zielone Wzgórza spotkać się z tym drugim parazaurolofem. I tam pewnie już skończymy naszą przygodę na dziś, tak mi się wydaje. O, Mikołaj odszedł. Dobra, Mikołaj musiał już iść, także no, przynajmniej chwilę nam potowarzyszył, porośliśmy razem. Na razie idziemy teraz z naszym nowym kolegą do drugiego kolegi w te tereny i tam się właśnie planujemy spotkać. Idziemy na misję. Pomóc naszemu przyjacielowi, który jest zagrożony i otoczony przez mięsożerne stworzenia. Dobra, on jest tutaj, musimy się tu dostać. Tam jest otoczony przez mięsożerne dinozaury i musimy mu pomóc. On jest jeszcze młody, więc sam sobie nie da rady. Dlatego musimy się do niego dostać jak najszybciej. Dobra, jesteśmy już mega blisko. Dobra, na razie sytuacja wygląda tak, że udało mu się uciec od tamtych dinozaurów. Ale cały czas jest, wiecie... Zbliżamy się aktualnie do krateru i do tych wielkich równin, a tam się dzieje wszystko. Oho, coś go bije. Chyba że spadł po prostu. Może po prostu spadł. Ale stracił nagle HP. Biegnij, maleńki, biegnij. Jeju, biegnie do nas. Czy ty masz patyczka w buzi? Jejku, no ładny patyk. Jejku, no smol. Dobra, a więc skończymy ten odcinek w tym miejscu. W następnym odcinku będziemy grać dorosłym parazaurolofem, zobaczymy, jak długo przetrwamy. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Siemano! Pamiętajcie, żeby dołączyć do naszego gangu na Discordzie, do którego link jest w opisie. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym, którzy właśnie się wyświetlają. I siemano! Fiu, fiu.